W czwartej kolejce Ligi Mistrzów Borussia Dortmund udaje się na Santiago Bernabeu i yy, powiedz, właściwie yy, udaje się w blasku tego zwycięstwa z Realem w pierwszym meczu, ale też właściwie pogrążona w smutku i właściwie w tej samej sytuacji, co przed poprzednim meczem z Realem, czyli po, po klęsce w Bundeslidze, bo chyba remis, stratę punktów na własnym boisku ze Stuttgartem można traktować na równi z porażką z Schalke. Czy, czy myślisz, że właśnie dlatego tak się dzieje, że Borussia wszystkie siły wkłada w Ligę Mistrzów, więc możemy się spodziewać yy, może nawet sensacji, jakim, jaką byłoby pokonanie Realu na Santiago Bernabeu?
Znaczy, ja myślę, że wszystkie problemy Borussii biorą się z dość wąskiej kadry. To był taki problem, z którym się Juergen Klopp no, nie mierzył w ogóle w ostatnich, w ostatnich latach, bo jakoś tych sił i jakoś sił starczało. W, korzystał z piłkarzy, których, których miał i to wystarczało, żeby, żeby wygrywać Bundesligę, żeby w poprzednim sezonie wygrać Puchar, Puchar Niemiec, no ale teraz, ale teraz musi jeszcze, musi jeszcze tak dzielić siły zawodników, żeby, żeby awansować do jednej ósmej finału Ligi Mistrzów i jak sam mówi, ma z tym problem. Znaczy on przed zeszłotygodniowymi meczami w Pucharze Niemiec powiedział, że jego nie stać tak Bayernu na wymianę pięciu czy sześciu piłkarzy i taką samą, taką samą grę. I to jest, i to jest wielka przewaga Bayernu. No a w tym wypadku to jest wielka przewaga, przewaga Realu, no bo, bo, bo Real ma przecież kadrę, którą, którą w Hiszpanii już rok temu ogłoszono najlepszą w historii klubu. Nie drużynę, tylko właśnie kadrę. Znaczy, biorąc pod uwagę siłę szesnastego czy siedemnastego piłkarza, no to Realu i, i Borussii, no to zdecydowanie w lepszej sytuacji jest, jest Jose Mourinho. I jakby oprócz tego, że, że tych sił, że tych sił pewnie Borussii powoli zaczyna, zaczyna brakować, no to, to, to jest też, my teraz mówimy o, o tym, czy Borussia może, może wygrać na Santiago Bernabeu. No jednak ona wygrała w Dortmundzie z Realem Madryt także dlatego, nie mówię, że tylko dlatego, ale także dlatego, że bardzo sprzyjały jej okoliczności, zaczynając od tych problemów Realu Madryt z, z bocznymi obrońcami, a kończąc na tym, że bodaj od dwudziestej minuty Real grał bez, bez defensywnego, defensywnego pomocnika. Teraz już takiej sytuacji nie będzie. W dodatku mecz się odbywa na Santiago Bernabeu, gdzie z ostatnich piętnastu spotkań w Lidze Mistrzów Real wygrał trzynaście, przegrał z Barceloną i zremisował, i zremisował z Lyonem, więc ja myślę, że równie cenny dla, dla Borussii, co zwycięstwo u siebie, byłby remis na Santiago Bernabeu, bo on, bo on sprawiłby te, też, że ten awans do, do fazy pucharowej byłby, byłby bardzo, bardzo blisko, a nie rozstrzygałby, nie rozstrzygałby też kto, kto zajmie pierwsze, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, na którym bardzo zależy, zależy Realowi Madryt, no żeby jednak potem w jednej ósmej finału nie mierzyć się z drużyną, z drużyną z pierwszego miejsca.
Robert Lewandowski, jak tak popatrzyłem na niemieckie strony internetowe, no bardzo kiepskie recenzje, bardzo kiepskie noty za ten mecz ze Stuttgartem. Czy myślisz, że on akurat y, oszczędzał się na ten mecz, no, żeby błysnąć na, na Bernabeu?
Nie, ja myślę, że na pewno się nie oszczędzał, tylko znaczy on w lidze, w lidze gra o tyle gorzej, o ile Borussia gra gorzej w porównaniu, w porównaniu z poprzednim sezonem. No i też on pewnie ma, ma świadomość, tak samo trener Juergen Klopp, że tak naprawdę atak, sam nie mówię, że strzelanie goli, ale, ale atak, atak Borussii zaczyna i kończy się na, na Lewandowskim. Wyobraźmy sobie, że nagle go nie ma, no to wchodzi Julian Schreiber, który z tego co pamiętam nie strzelił ani jednego gola w...
Zmarnował super teraz sytuację, stuprocentową.
Tak, i teraz zmarnował jest ze, ze Stuttgartem super, super sytuację i tak naprawdę to nie jest żadna konkurencja dla, dla Lewandowskiego. Ja nie wydaje mi się, żeby było tak, że on, że on oszczędza się w lidze po to, żeby błysnąć na, na Santiago, na Santiago Bernabeu. Borussia może zagrać zdecydowanie lepiej, bo też jak sam Lewandowski mówi, oni w tym sezonie, Liga Mistrzów jest dla nich bardzo ważna, mimo że trafili do bardzo trudnej grupy, do grupy, którą wszyscy ogłosili grupą śmierci, no to jednak, to jednak bardzo zależy im na tym, żeby z niej, żeby z niej wyjść, więc podejrzewam, że ta mobilizacja w drużynie na, na mecze Ligi Mistrzów jest wyjątkowa. Zresztą to widać po, chociażby teraz po Sebastianie Kehlu, któremu na szybko lekarze, lekarze przygotowują mu maskę, żeby mógł zagrać ze złamanym nosem w meczu, w meczu z Realem Madryt, więc zaangażowania tam na pewno nie zabraknie. Pytanie, czy, czy z lepszym Realem, lepszym Realem personalnie niż, niż w pierwszym meczu nie, nie zabraknie umiejętności.